Cześć, melduje się Kobikowski. Jest piątkowy wieczór, a ja postanowiłem nagrać dla Was dzisiaj jeszcze szybki odcinek, ponieważ jutro, w sobotę, mnie nie ma w studio. Jestem, słuchajcie, pewnie jak wielu z Was na imprezie COBI w Twierdzy Modlin. Jeżeli też tam będziecie, mam nadzieję, że będzie okazja się spotkać i zamienić parę słów. Słuchajcie, a dzisiaj na tapecie, na stole recenzyjnym mamy nowy trzypak Żołnierze Wielkiej Wojny, czyli pierwszej wojny światowej. Natomiast zanim była druga, to ta pierwsza była nazywana po prostu Wielką Wojną oczywiście. Słuchajcie, bardzo interesujący trzypak ze względu na swoją przede wszystkim różnorodność. Bardzo mi się też chcę zwrócić uwagę sobie na ten bagnet tutaj na tym Lee Enfieldzie. I wiecie co, koniec gadania, po prostu otwieramy, otwieramy trzypak. Otw- oczywiście otwieramy to tak po sowiecku. Nie róbcie tego w domach oczywiście, w ten sposób. Dobra. Zupełnie przypadkowo przeciąłem żołnierza francuskiego na pół. Nie o to mi chodziło. Dobra, wszystko, wszystko wyjąłem. O, widzimy tutaj od razu ciekawy element. Nie mówię o tych tutaj fafroa, które, fa, faflunach, które mi tutaj wypadły z yy, po cięciu z kartonika, tylko o tym bardzo ładnym, takim mm, metalicznym, metalicznym tutaj e, drutem kolczastym, bardzo ładnym. Tu mamy jeden woreczek z dużą ilością elementów. Dobra, wszystko. I tutaj mamy jeszcze właśnie drugi woreczek z, chyba z drobniejszymi elementami. I przechodzimy szybko do montażu na wizji. Aha, teraz będę potrzebować ściągę. E, dobra, to jest element dodatkowy. Tutaj mm, łopatka też, łopata też jest element dodatkowy. Dwa worki z piaskiem. E, podstaweczki to zaraz będziemy do kompletowania używali też. Tutaj kawałek drew, drewienka. To. Dobra, no to słuchajcie, tak mi się chwycił tutaj ten żołnierz brytyjski, więc od niego zaczniemy. On ma mieć brązowe buty, więc tutaj mm, podoba mi się od razu to, że mamy w tym trzypaku różnorodność, jeżeli chodzi o kolor butów. Lekko, lekko na boki muszą być buciki oczywiście, rozchylone, pamiętamy o tym. O, dobrze, tu mi weszło też dobrze. Są lekko rozchylone na boki, dobrze. Zaraz sobie obejrzymy go dokładnie, tylko chcę go jeszcze skompletować. I taki on, to jest ten taki lekko piegowata cera.
Dobra, i on oczywiście hełm brytyjski taki. Dobra. I teraz tak. Weźmiemy sobie jeszcze tego tutaj bardzo ładnego Lee Enfielda. Zobaczcie, tutaj bardzo ładnie widać te, te elementy tutaj właśnie wielokolorowe na broni. Super, ale mnie przede wszystkim interesuje to. Dobra. Bagnecik i co, jak to się tam zaczepi tutaj? O kurde, ale fajnie. Ale fajnie mi kliknął tutaj. No, to jest coś. To jest coś pięknego, słuchajcie. No to jest tak, on tutaj ładnie tu wchodzi w, tą, w to miejsce. I powiedzmy sobie tak. Ależ to dobrze pasuje, zobaczcie. Mamy żołnierza brytyjskiego. Dobrze, dobrze to widać wszystko. Zobaczcie, tutaj też mamy tak, mamy, mamy dużo nadruków, bo mamy w tej dolnej części, zobaczcie, nóg, mamy nadruk e, takich tutaj, mm, trudno mi powiedzieć, no po prostu wykończenie jakieś, wykończenie spodni, tak? Czy też takie pofałdowania po prostu spodni, wyobraźmy sobie powkładanych może w wysokie obuwie. Dobra, fajny nadruk tutaj na torsie, dużo ładownic, szeleczki. Taki stereotypowy właśnie, ta cera taka powiedzmy sobie stereotypowo brytyjska, taka, że to piegowaty pewnie w domyśle też i rudy. Okej, po prostu zaliczmy to. Tutaj widzę na broni taki lekki faflunek, tylko właśnie ja nigdy nie wiem, czy to ma być, czy to jest element. Nie, to chyba nie ma być element. To taki, wiecie, nadlewka, nie? No i zobaczcie, tutaj bardzo ładnie ten, świetnie mi kliknął ten, ten bagnet na broń, na Lee Enfieldzie. Super, to jest rewelacja. I on w domyśle miał stać na tym, na tym brązowym tutaj. Dobra. I teraz weźmiemy Francuza w niebieskim mundurze. Dobra. I teraz on ma mieć czarne buciki. Szybki montaż. Lekko rozchylone na, tutaj na bok. O kurczę. Ciężko. O, ciężko. Ciężko, ciężko. Obyśmy nie, nic tutaj nie, nie uszkodzili na wizji, nie? To by było całkiem nieładnie. I on ma mieć takiego charakterystycznego bardzo wąsa. Uhu, staromodny, staromodny wąs. I skromnie w ręku Mauser. Okej, niech będzie. Dobra, teraz sobie rzucimy na niego bliżej okiem. Aha, i chyba to, to już odnotu-, warto odnotować, że Że to będą takie dosyć wysokie wszystkie figurki, tak? Yy, bo ten, przepraszam, taki chaos jest trochę, tak, ten też mamy tutaj korpus typu wysokiego i nóżki, wiecie, te wysokie. Francuz ma stać na, na tym podstawku. No, oczywiście w dużej mierze zależy od nas, tak, ale zróbmy tak, jak tutaj jest, jak tu jest przewidziane na, na instrukcji. Bardzo ładnie, zobaczcie, szczegółowy, szczegółowy nadruk na torsie. Widać nawet takie te obszycia na krawędziach tutaj tych, yy, tych, tych takich mm, ładownic, czy też y, takich tych y, saszetek przy, przytroczonych do, do pasa. Ładnie guziki. No i to charakterystyczne takie tutaj oznaczenie francuskie, takie nie wiem, coś w stylu drzewo. Ja nigdy nie wiem, co to ma przedstawiać, ale to jest chyba jakieś takie właśnie drzewo z gałęziami. Z niczym innym to mi się nie kojarzy. No i to dotyczy chyba jakiejś tam ym, gwardii chyba ym, francuskiej. Ale tutaj mnie poprawcie, albo może jeszcze uda mi się to sprawdzić i skoryguję od razu. Dobra, ciekawa figurka. No i teraz na koniec ten pruski żołnierz, który ma też, uwaga, korpus typu wysokiego, ale nóżki już ma klasyczne, niskie, po prostu z nadrukowanymi jakby wysokimi butami. Dobra, i on ma mieć ten taki tutaj, tą buzię taką z tym, z tym krzykiem. Oczy raczej wskazują na to na jakieś przerażenie. I e, aha, patrzcie, to, czyli tutaj mamy tą pickelhaubę dwuczęściową. Tutaj jest ten element osobno, to trzeba uważać, to jest bardzo malutki element, uważ-, trzeba uważać, żeby tego nie zgubić. Ty, no zobaczcie to. Czy ja już miałem z tym do czynienia, czy ja to pierwszy raz mam w ręku? Tak się dziwię, jakbym miał to pierwszy raz. Tak, to jest chyba nowość. No bardzo ciekawie to wygląda i chciałbym zwrócić też waszą uwagę na bardzo, bardzo szczegółowy nadruk na wielokolorowy nadruk na, na torsie, tak? Zobaczcie, bo tu mamy dwa odcienie brązowego, czerwoną wstawkę, to i te jakby te złote, czy też takie miedziane guziki, mosiężne guziki bym powiedział, tak? Bo miedziane nie, bo miedziane to by przecież by się pokryły patyną, nie? I tutaj jest jeszcze szary, wola Boga, dużo kolorów, no. I on ma stać na, na czarnej podstawce i dostać tego Mausera, czy Kara dziewięćdziesiąt osiem K, takiego, wiecie, z tym jakby tutaj z, dla ułatwienia, który dla ułatwienia trzymania on wyposażony jest w taki ten, w taką rękojeść, której no normalnie nie ma, nie? Ale dzięki temu możemy to umiejscowić tą broń w ten sposób. Taki trochę chaotyczny jest ten rysunek, ale ten chaotyczny jest trochę ten odcinek, wiecie, ale ja się spieszę, słuchajcie, żeby właśnie jeszcze go właśnie nie zamulić, żeby go na pewno przed wyjazdem jutrzejszym yy, opublikować dla was.
I tutaj się troszeczkę pozachwycać tymi figurkami. Słuchajcie, jeszcze raz możemy rzucić okiem. Bardzo, bardzo ciekawe figurki, duża różnorodność i to jest chyba pierwszy raz, kiedy mamy taką różnorodność, <clears throat> że są trzy nacje w jednym trzypaku. Bardzo, bardzo ciekawe figurki. Słuchajcie, ten, ten bagnet tutaj z idealnym kliknięciem na broń. Ciekawe, czy on jest, właściwie to mm, tak, on prawdopodobnie będzie unikatem do, do Lee Enfielda. Nie wiem, czy on będzie pasować też do tych francuskich masów. Trzeba będzie to oczywiście sprawdzić, tak? Żołnierz ten pruski, tak, z Pickelhaube charakterystyczną. <laughs> Bardzo ciekawe. No i ten żołnierz francuski, który nie wiem czemu wydaje mi się najmniej ciekawy, ale na pewno dostaje duże propsy i, i fajnie wygląda ten, <laughs> ten wąs charakterystyczny. Ta główka na pewno nam się przyda może do, do jakichś innych figurek, które na przykład może cywilnych, w jakiś, nie wiem, będziemy robić jakieś klimatyczne, nie wiem, tam takie dioramki nam się przyda. No i tutaj mamy ten garść takich tych elementów dodatkowych, jak właśnie kawałek druta kolczastego, właśnie jakaś tutaj drabina, kawałek deski, to wszystko nam się może, to są elementy, które mogą nam się przydać do budowy okopów oczywiście, z czym kojarzy nam się Wielka Wojna, obecnie nazywana Pierwszą Wojną Światową, przede wszystkim z okopami, tak. Słuchajcie, kończymy ten, ten odcinek. Bardzo mi się podoba, jeżeli chodzi, tak patrząc z, punk- z punktu widzenia kontroli jakości, wszystko tutaj tip-top, idealnie do siebie pasowało, nie mam żadnych zastrzeżeń do, do nadruków. Nadruki są wcelowane, wyraźne, wszystko do siebie pasuje i wielkie brawa COBI za nowe, nowe elementy, takie jak na przykład jak bagnet. I yy, za, podoba mi się tutaj w tym, yy, w tym trzypaku, podoba mi się ta różnorodność, tak? To, czego czasami, czego czasami yy, wspominam, żeby się właśnie czasami przydała. Słuchajcie, bardzo dziękuję Wam za uwagę. Prawdopodobnie będę celować, żeby w niedzielę zrobić jeszcze recenzję trzypaku szybciutką, taką właśnie yy, typu zbudujmy to na ekranie yy, z żołnierzy francuskich, ale życie to zweryfikuje, bo ja oczywiście, słuchajcie, ostatnio mi się plany życiowe wszystkie rozjeżdżają. Nic nie obiecuję. Trzymajcie się, cześć i jeżeli będziecie w sobotę w, na imprezie COBI w Twierdzy Modlin, no to możemy się zobaczyć. Słuchajcie, szukajcie gościa z brodą. Ja teraz zapuściłem brodę. Do zobaczenia, cześć.